Marcin od zawsze traktował Darknet jako cyfrowy gabinet osobliwości, miejsce, gdzie granica między żartem a realnym zagrożeniem była tak cienka, że niemal niewidoczna. Jako programista znudzony przewidywalnością algorytmów, często szukał w sieci czegoś, co wywołałoby w nim dreszcz emocji, którego nie potrafiły dostarczyć mu codzienne obowiązki. Oferta Abaddon 93 wydawała się idealna. Nawiedzone pudełko za ułamek ceny bitcoina, obiecujące kontakt z osobistą zgubą. Gdy kliknął „Kup teraz”, myślał o zabawnym unboxingu, który pokaże znajomym przy piwie. Nie przejął się faktem, że tydzień wcześniej, wracając z nocnego dyżuru, zgubił swój zapasowy klucz do mieszkania. Ten z charakterystycznym brelokiem w kształcie sokoła Millennium, którego zarysował podczas próby otwarcia butelki na studiach. Uznał to za zwykłe roztargnienie, błąd w systemie jego własnej pamięci. Paczka przyszła szybciej, niż się spodziewał. Była niewielka, owinięta w czarną, szorstką folię, która w dotyku przypominała wyschnięty pergamin. Gdy Marcin rozciął opakowanie w swojej sterylnej, nowoczesnej kuchni, w środku nie znalazł ani dymu, ani plastikowych laleczek, ani starych zdjęć. Na kawałku szarego filcu leżał on, jego klucz, srebrny, z tym samym zadrapaniem na główce i lekko wygiętym kółkiem breloka. Poczuł, jak żołądek wywraca mu się na drugą stronę. To było niemożliwe. Jakikolwiek żartowniś z sieci musiałby najpierw śledzić go przez całe miasto, znaleźć klucz na brudnym chodniku, a potem odesłać go pod właściwy adres, znając jego zamówienie w darknecie. Paranoja zaczęła powoli wypełniać mieszkanie, czyniąc powietrze cięższym i chłodniejszym. Zamiast jednak wyrzucić klucz lub wezwać policję, Marcin uległ chorobliwej ciekawości, która zawsze była jego największą słabością. Wyjął klucz z pudełka i podszedł do drzwi wejściowych. Jego dłoń drżała, gdy przyłożył metal do zamka. Wsunął go powoli, wsłuchując się w dźwięk zapadek, które zareagowały z nienaturalną, niemal lubieżną gładkością. Przekręcił klucz raz, potem drugi. Zamek szczęknął, a drzwi uchyliły się na centymetr, wpuszczając do środka przeciąg o zapachu, którego Marcin nie potrafił nazwać. Pachniało jak ozon przed burzą i stara, dawno niewietrzona biblioteka. Wziął głęboki oddech i pchnął skrzydło drzwi, nie wiedząc, że właśnie wykonuje krok poza krawędź świata, który uważał za stały. Pierwszym, co uderzyło Marcina po wejściu do środka, było światło. Zamiast ciepłego blasku LEDowych lamp w przedpokoju, wnętrze wypełniała szara, mdła poświata, która zdawała się nie mieć źródła. Odruchowo chciał zdjąć buty, ale zamarł z ręką opartą o ścianę. Szafka na obuwie, która zawsze stała po prawej stronie, teraz znajdowała się po lewej. Lustro, w którym codziennie sprawdzał krawat, wisiało na przeciwległej ścianie, odbijając korytarz, który prowadził w zupełnie inną stronę niż powinien. Wszystko było odwrócone.
Mieszkanie było lustrzanym odbiciem jego własnego, ale nie była to jedyna zmiana. Powietrze było tu nieruchome, pozbawione szumu lodówki czy wentylacji, który zawsze towarzyszył mu w domu. Cofnął się do drzwi, chcąc wyjść na klatkę schodową, ale gdy chwycił za klamkę, poczuł pod palcami gładki, zimny metal pozbawiony otworu na klucz od wewnątrz. Drzwi były jednolitą bryłą, która zdawała się zrastać ze ścianą. Serce Marcina zaczęło walić w rytm narastającej paniki. Zaczął biegać po pokojach, dotykając przedmiotów, które wyglądały znajomo, ale były obce. Jego ulubiony fotel miał obicie z innego materiału, a na stole w kuchni stał kubek z kawą, która wciąż parowała, mimo że w mieszkaniu nie było nikogo. Na dnie kubka dostrzegł fusy układające się w geometryczne, niepokojące wzory. To nie był jego dom. To była makieta, symulacja stworzona z jego własnych wspomnień, ale wywrócona na lewą stronę przez kogoś, kto nie do końca rozumiał ludzką logikę. Najgorsze czekało jednak w salonie. Na ścianie, gdzie zwykle wieszał dyplomy i certyfikaty, teraz znajdowała się galeria zdjęć w czarnych ramkach. Marcin podszedł bliżej, czując, jak nogi uginają się pod nim ze zgrozy. Na zdjęciach był on, ale w sytuacjach, których nigdy nie przeżył. Widział siebie na ślubie z kobietą o niepokojąco białych oczach, której nigdy nie spotkał. Widział zdjęcia z podróży do miejsc, które nie istniały na żadnej mapie. Miast o architekturze przypominającej zrośnięte kości i nieba o fioletowym zabarwieniu. Fotografie przedstawiały jego życie, ale była to biografia obcego człowieka, który jedynie nosił jego twarz. Każde zdjęcie było dowodem na to, że Marcin nie jest już właścicielem swojej historii, lecz jedynie widzem w cudzym spektaklu. Marcin chwycił jedną z ramek, chcąc ją roztrzaskać o podłogę, ale szkło było twarde jak diament i nie poddało się uderzeniu. Zamiast tego postać na zdjęciu, jego alter ego z pustymi oczami, zdawała się poruszyć, jakby zarejestrowała obecność intruza. Marcin odskoczył, potykając się o dywan, który w dotyku przypominał suchą trawę. Zaczął przeszukiwać szuflady, szukając jakiegokolwiek dowodu na to, że to wciąż jego rzeczywistość. Znalazł portfel, a w nim dowód osobisty. Dane się zgadzały. Marcin Nowak, data urodzenia, adres. Ale zdjęcie na dokumencie było inne. Przedstawiało go z szerokim, nienaturalnym uśmiechem, który odsłaniał zbyt wiele zębów. Uświadomił sobie, że darknetowa oferta Abaddona nie była oszustwem, lecz portalem. Klucz, który zgubił tydzień temu, nie został zgubiony przez przypadek. Został pobrany przez kogoś z tej strony, a przesyłka, którą otrzymał, była jedynie dopełnieniem transakcji. Wymianą.
On oddał swój klucz, a w zamian otrzymał dostęp do tego lustrzanego więzienia. Pytanie brzmiało, co stało się z kluczem, który on teraz trzymał w dłoni? Odpowiedź nadeszła wraz z nagłym błyskiem na ekranie telewizora, który włączył się samoczynnie. Zamiast kanału informacyjnego zobaczył obraz z kamery monitoringu we własnym, prawdziwym przedpokoju. Na ekranie widział siebie, a raczej istotę, która wyglądała jak on. Sobowtór stał w jego prawdziwej kuchni, z nieludzką precyzją odstawiając kubek na blat. Ubrany był w jego ulubioną bluzę, a w dłoni trzymał klucz. Ten sam, który Marcin wysłał sobie przez Darknet. Sobowtór spojrzał prosto w obiektyw kamery, jakby wiedział, że Marcin go obserwuje. Uniósł klucz i powoli, z kpiącym uśmiechem, wrzucił go do niszczarki do dokumentów. Marcin usłyszał w głośnikach chrzęst mielonego metalu. Ostatnie ogniwo łączące go z jego światem właśnie przestało istnieć. Został odcięty, a jego miejsce zajął ktoś, kto był przygotowany do tej roli znacznie lepiej niż on sam. Zdesperowany Marcin podbiegł do okna w salonie. Miał nadzieję zobaczyć znajomą ulicę, zaparkowane samochody, może kogoś, kogo mógłby wezwać na pomoc. Ale to, co ujrzał za szybą, sprawiło, że osunął się na kolana. Miasto było puste. Ulice były wyłożone tym samym szarym, matowym materiałem, co podłoga w mieszkaniu. Budynki przypominały betonowe monolity bez drzwi i okien, ustawione w idealnych, geometrycznych rzędach, które ciągnęły się aż po horyzont. Nie było drzew, nie było ptaków, nie było nawet wiatru. Niebo miało kolor brudnego srebra i nie poruszała się na nim ani jedna chmura. To był pusty świat, poczekalnia dla tych, którzy zostali wymienieni. Wyszedł z mieszkania, bo drzwi na klatkę schodową nagle stanęły otworem, jakby świat chciał go wypluć na zewnątrz. Korytarze bloku były nieskończenie długie, a każde drzwi, które mijał, były identyczne. Gładkie, bez klamek i numerów. Czuł, że z każdym krokiem traci kontakt z własną tożsamością. Cisza w tym miejscu nie była brakiem dźwięku. Była fizyczną siłą, która naciskała na jego bębenki, wypełniając głowę szumem własnej krwi. Zaczął krzyczeć, ale jego głos nie odbijał się echem. Dźwięk umierał kilka centymetrów od jego ust, pochłaniany przez nienasyconą pustkę tej rzeczywistości. Błąkał się po martwych ulicach przez czas, którego nie potrafił zmierzyć. W tym świecie nie było słońca, które mogłoby wyznaczać rytm dnia, ani zegarów, które mogłyby odliczać sekundy. W końcu dotarł do centralnego placu miasta, gdzie na środku stał gigantyczny ekran, taki sam jak ten w jego salonie.
Wyświetlał on setki małych okienek, a w każdym z nich toczyło się życie. Widział ludzi jedzących kolację, bawiących się z dziećmi, śpiących. Rozpoznał w nich inne osoby, które zgubiły klucze, telefony czy portfele. Wszystkie zostały wymienione. Prawdziwy świat był teraz zamieszkany przez doskonałe kopie, podczas gdy oryginały stały tutaj, w szarym mroku, patrząc na swoje utracone życie jak na film, w którym nie grają już głównej roli. Marcin odnalazł swoje okienko na ekranie. Widział swojego sobowtóra, który teraz siedział przy jego biurku i pisał kod. Robił to szybciej, wydajniej, bez błędów, które Marcin popełniał z przemęczenia. Widział, jak sobowtór odbiera telefon od jego matki i rozmawia z nią głosem tak idealnie naśladowczym, że kobieta nie nabrała najmniejszych podejrzeń. Marcin zaczął walić pięściami w ekran, błagając o powrót, obiecując cokolwiek w zamian za jeszcze jedną szansę. Ale obraz był zimny i niewzruszony. Sobowtór na ekranie przerwał pisanie, spojrzał prosto w stronę Marcina i szepnął coś, co nie dotarło do jego uszu, ale co poczuł w głębi swojej duszy. Dziękuję za klucz, Marcinie. Twoja wersja była wadliwa. System wymagał aktualizacji. Nagle plac zaczął drżeć, a szare monolity wokół niego zaczęły się rozpadać na drobne piksele. Marcin poczuł, jak jego własne ciało zaczyna tracić gęstość. Spojrzał na swoje dłonie i zobaczył, że stają się przezroczyste, a przez skórę prześwituje szara pustka tego świata. Proces wymiany dobiegał końca. Nie był już potrzebny nawet jako obserwator. Archiwum zgubionych rzeczy właśnie czyściło bufor, usuwając dane, które stały się zbędne. Nie było bólu, tylko narastające poczucie lekkości i obojętności, które wypełniało każdą komórkę jego znikającego bytu. W ostatniej sekundzie swojego istnienia Marcin zrozumiał, kim był Abaddon 93. To nie był haker ani demon. To był on sam, a raczej ta część jego świadomości, która podświadomie pragnęła ucieczki od odpowiedzialności i trudów życia. Sam wysłał sobie ten klucz, sam sfinansował swój upadek, szukając drogi na skróty w mrocznych zakamarkach sieci. Gdy światło ostatecznie zgasło, w prawdziwym mieszkaniu sobowtór Marcina uśmiechnął się do siebie, zamknął laptopa i poszedł spać, naciągając kołdrę dokładnie tak, jak Marcin lubił. Prawdziwy Marcin stał się jedynie błędem w kodzie, który został naprawiony, a klucz, który to wszystko zaczął, leżał teraz na dnie śmietnika, zmieniony w garść bezużytecznych metalowych wiórów, o których nikt nigdy nie wspomni.